on stream charytatywny. Tego nie grali. Ale wracając do tematu Polaków, to po tym słynnym spotkaniu, które zabiło całą nadzieję Twitchan, coraz więcej osób odpala na chwilę na Twitchu i leci na Kika. Na Kiku mamy Nitro, Japczana, Xena, Nieuczesaną, Shini, Delorda, Lewusa, Bruce'a, Suchara, Rybsona, Lukiego.
O, ja jestem. O, ja tu jestem.
Bungie też gada, że się będą przenosić.
No może jakbyśmy się przenosili na Kika, może by coś człowiek postreamował Ome wtedy.
No idealnie skomentował to opaśnik, który na Kiku streamuje od początku platformy.
No.
Amir, Edenitor, Emsua, Shini, kur... Ali, Furazek, Ojciec Trapcio, Młody M, Mleko, sz***wa, Karioner, Exi, Tytuś, Pio...
Ja na Kicku, no, na kika spierdalam.
Kur...
Nie?
Człowieku, ile tu jest streamerów? Przecież ta platforma tak odżywa, to jest coś pięknego, kur... A najlepsze jest to, najlepsze jest to, słuchajcie, bo to jest pojebane w ogóle, a nikt tego nie powiedział, że gdyby nie te, żeby gdyby nie te, poczekaj chwilę, gdyby nie te jebane spotkanie z Twitchem
Ej, weź do ryby.
Tak, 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 dokładnie, no.
polskim, ze staffem, to ludzie dalej
Tak, to ludzie by chuj. No. Jakby, to, i to tylko pokazuje, że możesz srać komuś do buzi, ale mu o tym nie mówić. Jak mu powiesz oficjalnie, że mu nasrałeś do buzi, to co ma w ustach to kupa, to on mówi, o, to ja nie lubię. <laughs> Kurwa, mordo, jadłeś to przez ostatnie sześć lat, jakby kurwa. <laughs> Nie możesz teraz wyjść i powiedzieć, kurwa, znów z tym pasztetem.
by tam siedzieli, nie? Ale to już przelało czarę goryczy harania do dupy, no nie? Przelało czarę goryczy.
Bardzo cool wywód chciał też zrobić Aleksander Kardaś, który w bluzie Twitcha
Jebana YouTube to chuja, by ludzie wiedzieli. Znaczy ja wiedziałem, że jest coś takiego jak Kick już parę dni wcześniej, bo z Isamu rozmawiałem, a Isamu, yy, nie wiem czy nadal, ale Isamu kiedyś sporo Roszteina oglądał. No. Yy, I on, on tam mówił, że właśnie, ja, kurczę, jak się nazywał? Taki Trinurex? Że Trinurex coś tam odpalił i że Rosztein teraz tam streamuje i tak dalej. No i rzeczywiście potem jakby się wydarzyło, co się wydarzyło i ta platforma miała kurwa dwie doby, nie? Ona kurwa jeszcze tak... Ona jakby dało się oglądać, nic nie działało za bardzo, znaczy no nic nie działało. No dało się oglądać, czat się wypierdalał, no ale było co było, nie? No. <clears throat> osiem, dwanaście, dwadzieścia dwa pamiętamy, ale mi bana szóstego dali jak coś. Ha. Skurwysyn Mikołaj, nie?
Czekajcie, muszę znaleźć to. Kurwa, jak to wyglądało. Kurwa, co by tu wpisać? Kurwa. No to nie było co prawda to. To nie było co prawda to. Ale... Yy, no. Ale Mikołaj szóstego przyszedł i mnie nieźle wyruchał, nie? No. Więc tak, więc tak wyglądał. Przyszedł święty Mikołaj, kurwa, szóstego i tyle, nie? No. Tak jak coś, ja nie golę nóg.
Opowiadał, że jest wdzięczny, ile Twitch mu dał, ale nic tu nie zarabia.
Wypłata dwa tysiące sto sześćdziesiąt złotych, z czego nie zamawiam już żarcia, nie zamawiamy, gotujemy, wpłacamy ja trzy tysiące, Renata trzy tysiące na wspólne konto i za to idzie prąd, rachunki, żarcie, mieszkanie. Nie stać mnie na najtańsze, powiedzmy, podstawowe warunki, czyli mieszkanie i jedzenie.
Czuje sentyment, ale po prostu na Kicku zarabia grube siano po dziesięć koła na miesiąc przynajmniej.
Zarobiłem na Kicku przez miesiąc, przestreamowywując sto dwadzieścia godzin, dziesięć tysięcy złotych. No takie, takie są realia. Średnią widzów mam trzysta czterdzieści.
Po czym w epicki sposób rzucił bluzę i pokazał, jakim sigmą jest.
Ja się czuję zdradzony. Ja obecnie cz-, mam fajnie, jestem zadowolony w miejscu, w jakim jestem, ale powiem jedno. Yo Twitch, it's very hot today in my, in my apartment. So,
Apartment.
szkoda, że nie mam e, koszulki. Ach, już, już nic nie powiem. Very hot today, very hot today.
Tak Gerber chciał odegrać to, co Szymol zrobił po Unbanie,
Nie, żartuję. Jeb... Twitcha! Skur... Prawie zniszczyliście mi życie!
<laughs>
Yo Twitch, it's very hot today in my, in my apartment. So,
No cringe, cringe, no.
szkoda, że nie mam e, koszulki.
ale niestety w jego żyłach płynie
<laughs> Wszystko przemyślał, ale nie wszystko.
Trogen i spartaczył tą scenkę, a oryginał, którym się inspirował, ma aurę. Niemniej jednak za to Olka kochamy. A my zmieniamy chwilowo tutaj logo w rogu i badamy sytuację, jak się rozwinie i lecymy dalej. Nadchodzą nowe projekty?
Robimy projekt Delord i cztery kobiety? Nie zgodzi się. Za mało kutasów.
Jednak nie, ale wydarzył się niesamowity przypadek po raz kolejny. Paramaxil zaś przypadkiem spotkał Gołtego Gołtarę na mieście.
Dobra, i, i, i to pod spód. O nie, ty, ty. Ty. Czy nie? Czekaj, czekaj, czekaj. O, dobry.
Po lekkim podmemieniu zawrócił się napięcie i nic nie poddymiał, szanując pracę szefa Jana i Suchara, do których przejdziemy potem, bo Szczuras miał streama z Giat Polis, czyli wystawiał mandaty za ładne wyglądanie.
Pod ten materiał. Dzień dobry. Co, co tu się dzieje? Co się wyprawia? No co pani robią? To będzie mandacik za przekroczenie piękności. No, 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 to, to tak. No, to proszę to wpisać Instagrama swojego. Sławkowska. Where
Dobra, dobra, ten cwel mnie kurwa rozpierdala, nie? Stary, to jest najśmieszniejszy pedał w historii. <laughs> Serio. Przysięgam.
are you from? Mexico. Kraków, tak. It's gonna be two fines uh, for exceeding the limit of the business, yes. Uh, this Sław, Sławkowska.
We are too beautiful for
Yes, yes, yes. It's, it's, illegal. It's, it's officially illegal. It's, yeah, officially it's illegal. Yeah, please enter Instagram over here, please. Another one. And and the song, and the song, which is. Uh,
Momentami był niezły cringe, ale o to właśnie chodziło.
Będzie mandacik. Mandacik, no proszę, proszę, proszę. Będzie mandacik, proszę pani. Za co? No ja widzę, to jest jak grawitacja działa. Data dzisiaj. To za przekroczenie piękności oczywiście, no. Momencik, bo... Stój, stój, stój! Stój, bo... Szczęść Boże, siostro.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa jego mać! Nie no, kurwa! O go, oni go odjebią kiedyś! <laughs> Ja pierdolę, jaki kurwa kleks intelektualny! <laughs> Ja się wstydzę, jak to oglądam, kurwa! Nie wyobrażam sobie brać w tym udział! Matko, kurwa boska! Ja, ja pierdolę, o cię chuj, kurwa, jaki papież, kurwa, co ty odpierdalasz? Oj, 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 oj. O.
Oh. It's, stop! Stop! It's illegal. You cannot go as two on the one.
Oh, okay.
It's, it's really dangerous.
Yeah, okay.
Polski gliniarz miał przygody wyjęte rodem z Bonda. Naloty.
Patrz.
O kur... Ty!
Widać?
Stary, atakują nas już.
Ale jaja! To jest koniec już.
Jaki kurwa debil jebany.
Epickie pościgi.
Dobry, pani? Mieliśmy pościg za panią.
Tak?
My jesteśmy z Gwiazd Patrolu. No i mandacik będzie.
Za co?
Chociaż ja nie wiem, czy tej sprawie nie skieruję do sądu, bo pani to już przegięła totalnie.
A co się, co się dzieje?
Miejsce popełnienia czynu Wawel. O, przepraszam.
To pod Wawelem masz?
Pod Wawelem. Bo pani przekroczyła, przekroczyła piękność i to tak zdecydowanie. Prosimy o pani Instagrama.
Niestety więcej streamów Szczurasa być może nie zobaczymy, bo miał brutalny wypadek, którym zakończył live'a.
Dobra, to ja kończę. Kończę ten strumyk. Widzimy się w dniu jutrzejszym. Kolejny mandacikiem nowy wypisywany. Postaram się coś za...
No a jak już tyle policjantowania, to dziewczyny z Ziarniak Szore nadal żyją wyjazdem na Mazury i wystawianiem mandacików z Zenkiem. Klipy są świeże z wczoraj.
Możesz go opłacić walutą miłości. Wręczę ci mandacik za przekroczenie piękności.
Nadal trwa moda na Roblox, bo klipy z tej gierki po prostu są zabawne i genialne.
Co to kurwa jest?
Dzieciaki
Mat Lukas, witam bardzo serdecznie, dzięki za suba.
po prostu generują wciul losowego kontentu.
No to ile masz lat?
szesnaście.
O, to prawie tyle co ja.
Hmm. A ty ile masz?
dwadzieścia pięć. O. <laughs> Dobra, da tyle.
Mogłabym? Okej. To poz- pozdrawiam em, mamę i psa. I, i to tyle.
A czemu nie tatę?
Bo mój tata nie żyje.
Co to jest za gra?
Ja, ja pierdolę.
Niestety niektórzy przymusowo są wstrzymywani od tego epickiego kontenciku.
<laughs> Bana dostał?
Jak dostałem bana? Dostałem bana.
Co? Voice chat conversation on siedem dwadzieścia at jedenasta dwadzieścia C T. Swearing. To jest przeklinanie?
A jak już pokazujemy Remka, no to pocisnął on Jasperowi, który obraził Kasix w naszym poprzednim odcinku.
Remek, jak jest, nie chcę się z tobą, nie chcę się z tobą pocałować, bo śmierdzi ci z mordy, koleżanka.
Jak już mowa o Kasi, to
Co?
<laughs>
Co ten stary k***a dziad mówi? Powie, powiem tak,
Dobra, ja powiem tylko tyle.
Idę wyrywać zęby.
Widzicie? Brakowało, brakowało, żeby Jasper się za to wziął i Kasia już poszła do dentysty, kurwa. Przypadek? Nie sądzę. Tylko tyle powiem. Tylko tyle powiem.
wypunktowałbym tego upośledzeńca, ale daruję sobie, bo na tej platformie trzeba cenić wszystkich ludzi.
Ale Remku, oj Remku, nie tylko Jasper ma takie tejki. Są osoby, które myślą bardzo podobnie, a redakcja Konfidentów z przyjemnością się rozpierdala na takich szczypiorów.
Remek nie chce się ze mną całować. Jeszcze nigdy się nie całowaliśmy. A Remek jest mega nieśmiały, ale my lubimy, wiecie, angielsko.
My lubimy Anę, ale się nie całujemy. Dobra, chuj. Nie powinienem tak mówić.
Robicie seks anal, koleżanka.
Ja pierdolę, kurwa, powiedział to samo co ja, jestem na tym samym poziomie co Dawid Jasper, nie?
Nadal trwa wielkie
<laughs>
Serafin siedemset siedemdziesiąt siedem przesyła pięćdziesiąt złotych. Dobra stary, bądźmy realistami, ile musimy się zrzucić na collab z Paramaxilem? Złoty Antosie wasze.
No my będziemy razem mieć na pewno streamka, bo się umówiliśmy, że pojedziemy do studia i zrobimy I R L-a z nagrywania disu na influencerów. Ta nuta już prace nad nią są zaawansowane od jakiegoś czasu, z tym, że to już się mogło wydarzyć, ale jeszcze się nie wydarzyło. Trochę z mojej winy i trochę z winy tego, że producent gdzieś wyjechał. No.
ekspienie Bruce'a i Mamona i o dziwo kłótni nie ma. Chłopaki naprawdę mocno się dogadują i mają wspólne tematy.
Jest Aleksik, wiesz, po prostu. Coś mi na żołądku leży z tego, co zjadłem i nie pasuje.
No dobra, czaję. To może kola jest dobra na takie natrawione.
No jest dobra, jest dobra, to fakt. Ale naprawdę, dziwnie się jakoś czuję.
Dziękuję Siedluk. Dziękuję za subskrypcję. Dziękuję cieplutko, widzu kochany.
Dokładnie, dziękujemy widzu kochany za wspieranie kanału Random Bros T V.
Ziemniaczki fryteczki.
Ja pierdolę, kurwa, jak oni się kochają. Ej, to ja parę dni temu odjebałem coś takiego, Że rano wypiłem butelkę wody na strzała i zjadłem dwa lody? <laughs> Ja pierdolę, stary. Zamiast się wysikać, to się wysrałem sikiem. Mhm, tak. To wyglądało, stary, jakbym podpiął kibel pod bulbulator. Nie, naprawdę, nie. Taki gulasz poszedł. No. Chłopie, kurwa. sześć kilo papieru na to zeszło. Wiesz, jak to ciężko się potem ten? Najgorsze jest takie, jak, jak jest jeszcze taki kawałek normalnej kupy, który robi za korek. Ale jak wypchasz już ten korek i to za... Kurwa, stary, jakbyś hydrant odpalił. I taka... I, i cała dupa jest potem umorusana w takim żółtym chuj wie czym. No. No. Tak zwany węgierski strumyk, dokładnie. Nie wiem, co to znaczy, a niech nie będzie. No. No. No, tak zwany gówniany squirt. Czemu do kąta, kurwa, za co? To dupa powinna iść do kąta. Nie no, dzisiaj tyle sportu widzowie uprawiałem, że to chuj. A jeszcze mamy, a jeszcze mamy tutaj tą bieżnikę tak zwaną. Kochaną. Masakra.
Teczki, zostaw też suba u Mamona.
I gówniak błotny.
W lidze idzie całkiem nieźle, choć wiadomo, teamki trolują.
Ale jestem kurwa dobry, ja pierd... Jestem kurwa dobry. Dobra, mam dosyć.
Nice try.
Życzymy powodzenia w challenge'u i lecymy dalej. X N nadal odklejony i no gra w ligę. Bungee na razie odpoczywa po Japonii i grają se w gierki.
はい。ありがとうございます。こんにちは。
Arigato, konnichiwa. Też umiem tak.
Jednego newsika o bandurze przekaże wam dzinold we własnej osobie.
Wczoraj Bandurski wydał osiem ka na Clash Royale. Ja pierdolę, ale kurwa ważne info, stary, dobrze, że piszesz, kurwa, ty. Ile?
No a tak to Bagieta odświeżył look i nadal pluje faktami.
Myślcie głową, nie dupą, kurwa.
Więc tu bez zmian. Suchar miał streama z szefem Janem, ale nie u siebie, a u Jana. Były jakieś klipki. Jeden się przebił, ale zbyt niepoprawny na YouTubka, a tak to
No chuj, ty płacisz producentom, jak Suno robisz nutę w dwie minuty? No nie no, jeszcze muszą, muszą beat zrobić, wymasterować to coś tam ten, no jakby.
raczej chillowy streamek i bekowy śmiech Jana.
On właśnie podał swój numer telefonu.
Jak już mowa o Domino, to miał on pompę Staziego, co jako jeden z nielicznych ma banicję na Kicku, bo przyznał, że kupuje boty.
Szkoda Kika, co nie? Każda na to Kika spierdala, ja pierdolę, czemu ja mam bana już tak długo wytyfy. <laughs> No nie, no ale no, no czemu bana? No k***a, pokazał, że kupuje boty, no.
Serio? Pokazał, że kupuje boty?
A tak to trwają speedruny bab. Możliwe, że Siano wygra Chinka albo Kasix, ale ludzie już szanujmy się, ile razy można dawać do odcinka, że ktoś w klockach wpada do lawy. Ale wiecie, co łączy Kasię i Chinkę, które mają największy potencjał wygrać turniej? Obie nie wyjebały się na Lukiego i Japczana, którzy potrzebowali kobiety do pogrania w gierki.
Co? Czemu ty leżysz? Wstawaj, k***a!
Jezus Maria! Jak to przerwać?
Jezu!
Boże, przepraszam!
Podobno Ozzy Osbourne nie żyje, tak?
Ej, ale pisali mi to, ale serio, ale to...
No. Serio?
To jest chuj smutne.
Ale to jest ten streamer taki fajniutki?
Nie, to jest... To jest ten gość, co grał Zielonego Goblina w Batmanie.
A. To ja z Ozzy Baby go pomyliłem.
Tak jak zrobiła to koleżaneczka opaśnika Shini Bogini, zostały wypowiedziane mocne słowa i oskarżenia w kierunku cudnej bogini.
Prawdziwa, jest prawdziwa z Wietnamu, przyszła do nas na Discorda, z nami gada, a Shini Waifu po pierwsze nie przyszła na Discorda, wyjebała się na nas, oszukuje, że jest yy, z, Wietna- z Chinów, oszukuje wszystkich ludzi, żeruje na tym, że jest z Azji yy, i wy, wyłudza suby od sp***rzy, a ona nawet nie jest z Azji, tak jak Chineczka prawdziwa. Zobaczcie, tu macie twitch kropka tv ukośnik mylink, tu macie prawdziwą Azjatkę seksowną i tak dalej, a nie y, Polkę, co, co, co ten, co, co udaje, że ona jest
Co śmierdzi, kurwa. O.
z Chin, bo se kreskę narysuje. To jest dla mnie zwykły rasizm i ja tego nie popieram. Odcinam się od Shini Waifu.